Powinniśmy spróbować odgrywania ról. Co masz na myśli? Zobaczysz, czy pacjent jest gotowy, hm, ciśnienie krwi jest nieco wysokie. Sztuka. Dzisiaj położę się wcześniej, dobrej nocy kochanie, dobrej nocy. Kiedy chciałeś się nauczyć tylko grać na gitarze, a każą ci się uczyć nut, gam i pasaży. Widzisz tego gościa tam, najgorsza miska w historii. I jeszcze coś na Insta, jak fotogeniczne macie ravioli? Walter, nie odchodź, masz obowiązki. Nie, od teraz jestem chmurą. Mm, kawa. Wyobrażasz sobie, że kiedyś rodzice dawali szlaban na telefon, czyli jako karę stosowali zakaz rozmawiania i zadawania się z ludźmi? Psyt, chcesz śmierdzieć biedą? Ja przełykam ostatni kęs kanapki, mój pies. Kiedy przymierzasz okulary znajomego, żeby zobaczyć, jak bardzo jest ślepy. Kiedy pokazujesz swojej mamie, że w końcu schowałeś do szafy ubrania, które od miesiąca leżały na krześle. Rolex, zegarek z żabą, pokazuje czas, przystępny, ma żabę. Lasagna? Czy ktoś powiedział lasagna? Kiedy gra ładuje się tak szybko, że nie możesz przeczytać protipów na ekranie ładowania. Kiedy przez całe zajęcia robiłeś coś w telefonie, a prowadzący nagle zadaje ci pytanie. Kiedy ktoś zapyta, co zrobiłem w ciągu dnia. Kiedy piszesz list, hehe piszę list ho ho. Wow, sam zbudowałeś? Tak. Wysłałaś C V do wszystkich firm? Tak, a ty sama to gdzie byś chciała? Na rączki. Challenge napisz w komentarzu, czy chcesz na rączki. A teraz, kopśnij lajka byczku. Przyznaj się, głaskałeś inne pieski, tak czy nie? Jej stary twój chłopak coś długo siedzi w kiblu, ja w kiblu. Jak poznać, że mieszkasz w naprawdę kiepskiej dzielnicy? Kiedy miauczysz do człowieka, żeby dał ci jeść, a on zamiast tego ci odmiałkuje, i to z trzynastoma gramatycznymi błędami. Kiedy wygram w lotto, nikomu się nie przyznam, ale będą jasne znaki. Podrapał, ale przeprosił. Ale jestem głodny, a teraz już nie. Przeczytanie gównoburzy na dwieście komentarzy, przeczytanie jednej strony lektury. Masz trzydzieści lat, mieszkasz z mamą i nie pracujesz, też bym tak chciała. Ta jedna ciocia łapiąca za policzki.
Ktoś pokazuje mi drogę, ja z moim topograficznym debilizmem, bardzo dobrze wiedząc, że niczego nie zrozumiem za pierwszym, drugim ani za trzecim razem, och dzięki. Reklamowanie Nutelli albo płatków Lion jako coś dobrego na śniadanie powinno być zakazane. Hej młody, chcesz trochę dwugodzinnego opóźnienia? Dziwny ten pies. ósmego marca, dziewiątego marca. Przypadkowo zalałem port U S B w laptopie, teraz laptop twierdzi, że znalazł jakiś nowy sprzęt, ale nie może zidentyfikować jaki. To whisky z kolą głuptasku. Cieszę się, że dorastałem oglądając to, a nie to. Muszę pamiętać, żeby wyciszać telefon przed robieniem zdjęć. Znowu się pan spóźnił, co się tym razem stało? Szefie, nie uwierzy pan. Noż kurde mać. Jak mówiła moja babcia, facet bez pieniędzy to koleżanka. Kochanie, nie musisz czasem wstawać do pracy? Już wstaję, papa kochanie. No na razie, całe łóżko dla mnie. Dżuma, głód, wojna, śmierć, poniedziałek. Kiedy masz już serdecznie dosyć, przypomnij sobie, po co pracujesz pięć dni w tygodniu po osiem godzin dziennie. Kiedy gdzieś leci piosenka, której nie słyszałeś od kilku lat. Ja, żeby nie wstawać w nocy do kuchni, nalewam sobie wodę do szklanki i stawiam ją koło łóżka, kot dzięki, tak jest o wiele wygodniej. Bardzo smaczne memy. Żadnej chrząst, wyważony aromat. Bukiet smaków dojrzały, nieprzesadzony. Idealna kompozycja na wiosenne wieczory. Kiedy poczujesz zapach alkoholu, którego wypiłaś o jeden kieliszek za dużo. Zawsze myślałem, że wampiry są takie bogate, bo przejmują pieniądze swoich ofiar, ale właśnie podczas oglądania filmu dotarło do mnie, że przecież oszczędzają pieniądze na jedzeniu. Moje zdjęcia w social media, które robiłem w dwa tysiące ósmym roku. Jak wyglądam teraz? Trzymam w plecaku uniwersalnego pilota, żeby przyciszać głośne telewizory w pubach. Dlaczego się spóźniłaś? Ładne dziewczyny często się spóźniają bez konkretnej przyczyny, a ty dlaczego? Żona, zamów coś dla gości, ja zamawiam taksówkę, goście. Kiedy nawet nie zauważyliście, że były Oscary. Kiedy czekam, aż ktoś z obsługi mnie zauważy, bo samoobsługowa kasa w Biedronce znowu nie widzi jakiegoś produktu. Kiedy dorosła trzydziestoletnia kobieta podrywa małego dwudziestodziewięcioletniego mnie, co się odwala? W przyszłości będziesz mógł kupić jaką grę zechcesz, ale nie będziesz miał czasu w nią grać. Ja dwie sekundy po tym, jak ktoś mi bliski mówi, że coś go boli, idź do lekarza, nie wolno tego ignorować, chcesz umrzeć. Ja gdy boli mnie coś od piętnastu lat, boli to boli, znaczy, że żyję. Co oni z nimi zrobili?
Ja szykujący się do ośmiu godzin pracy, wiedząc, że jakieś dziewczyny za zdjęcia swoich stóp w jeden dzień zarabiają więcej niż ja przez cały miesiąc. Kiedy się odwróciłeś i zobaczyłeś, że do budzika zostało dwie minuty. Mucha zawsze będzie muchą. Wracam sobie do domku taksówką, kierowca ma jakieś centrum dowodzenia. Kiedy jesteś silniejszy, ale mniej liczny. Kasjerka, kasjerka, która zna kod na kajzerki, kasjerka, która potrafi dokonać zwrotu. Baba ze skarbówki, kiedy nie dałeś jej paragonu do rączki. Kiedy proszą cię, żebyś pozmywał naczynia i mówią, że tam tylko jakieś dwa kubki są, dwa kubki, dwa garnki, cały serwis po babci, kubki z całego domu i dwie patełnie. Ten przyjemny moment, kiedy właśnie zmieniłeś pościel i teraz przez trzy miesiące będziesz spał w czystej. Moja twarz, gdy myślę, że doskonale ukrywam irytację. Mieszkanie samemu to pół dnia cieszenia się, że mieszkasz sam i pół dnia dołowania się, że mieszkasz sam, życie. Fajnie, ale i tak wolałbym się z wami spotkać przy wodopoju. Zgadza się, rozwalam pieniądze w internecie na swoje zachcianki, a to proszek kupię, a to papier toaletowy, czasami nawet skarpetki, niczego sobie nie odmawiam. Doktorze, złamałem nogę w trzech miejscach, proszę więcej nie chodzić w te miejsca, należy się dwieście złotych. Kiedy ktoś prosi cię, byś opowiedział mu o sobie, darmowy kotek, trochę gruby, ale poza tym uroczy i zdolny. Ej nadnercze, co tam masz? Adrenalina, wyrzuć to, natychmiast! Powiedz mi prawdę, jestem gotowa ją usłyszeć, na zakupach mówię, że wszystko ci pasuje, żebyś nie przymierzała kolejnych ciuchów i żebyśmy mogli pójść do domu. Nie poddawaj się, jesteś obecnie bliżej miliona na koncie niż Elon Musk. Kiedy słońce grzeje przy minus pięć. Jakie L cztery, panie Areczku, jak miał pan siły pójść do lekarza, to ma pan siły pójść do pracy. Kiedy nie było cię na wykładzie i pożyczyłeś od znajomego notatki. Kiedy jesteś zmęczony życiem i martwy w środku, ale przynajmniej masz koteczki. Przytulasek. Mój tata kupił mi, małej, piątoklasistce buty w rozmiarze trzydzieści siedem, na wyrost, skończyłam trzydzieści lat i póki co dorosłam do rozmiaru trzydzieści sześć. Kiedy miałeś dostać premię, ale szef powiedział, że jednak nie zasłużyłeś. Dawaj następny filmik, byczku.